Eating is a very personal thing.
Odżywianie to bardzo osobista sprawa.
And most of us don't like somebody else telling us what we should eat.
Dlatego większość z nas nie lubi, gdy ktoś inny mówi nam, co powinniśmy, a czego nie powinniśmy jeść.
Yet we all know that eating is essential to living.
Wszyscy wiemy, że odżywianie jest niezbędne do życia.
Without eating, we will not live for too long.
Bez jedzenia nie jesteśmy w stanie przeżyć zbyt długo,
And if we don't eat the right kind of food, it will impact the quality of the life that we experience.
a jakość odżywiania przekłada się bezpośrednio na jakość naszego życia.
So eating is important.
Tak więc odżywianie jest bardzo ważne.
And I want to just talk to you today a little bit about making good choices.
Chciałbym poruszyć kwestię podejmowania właściwych decyzji w sprawach związanych z odżywianiem.
It's important to make good choices in what we eat.
To ważne, byśmy dokonywali właściwych wyborów dotyczących odżywiania.
The world is filled with all kinds of bad choices out there, and we all know what they are.
Wiemy, że ludzie nie zawsze wybierają właściwie.
And yet sometimes that's what we like the best, because they're so tasty, because they seem so satisfying.
Znamy wszyscy te niewłaściwe wybory, a jednak sami dokonujemy podobnych, bo tak nam się podoba.
But in reality, they don't give us the nutri- the nutrition that we really expected they would.
Kierujemy się przy tym smakiem, odczuciem sytości, choć wiemy, że to, co zjadamy, nie zawiera składników odżywczych, jakie powinniśmy dostarczyć organizmowi.
So let's talk a little bit about eating today.
Pomówmy więc dzisiaj o odżywianiu.
You know, one time somebody came to me and said this, what kind of diet can I eat
Kiedyś ktoś zapytał mnie, jak mam się odżywiać, żeby żyć wiecznie?
so that I can live forever?
Jak odpowiedzielibyście na takie pytanie?
How would you answer that question?
Jestem dietetykiem, więc niektórzy sądzą, że potrafię wymyślić dla nich dietę, dzięki której będą żyć bez końca.
You see, I'm a nutritionist, and they thought I could prescribe to them a diet that would guarantee that they could live forever.
Niestety,
But I had to tell them, no, there's no diet I can give you that I can guarantee that result.
nie ma sposobu odżywiania, który zagwarantowałby aż tak dobry rezultat.
And very quickly they said to me, well then, what diet can I eat that will prevent all disease?
Tak więc niektórzy pytają, jak mam się odżywiać, by uniknąć wszelkich chorób?
And I said, the answer is really the same.
Niestety, i tym razem odpowiedź jest niezadowalająca.
I can't prescribe to you a diet that will prevent all disease.
Żaden sposób odżywiania nie gwarantuje zupełnej wolności od wszelkich dolegliwości.
He seemed a little bit disappointed. He said, but why?
Czasami pytający wyglądają na zawiedzionych i pytają, dlaczego?
I said, you know, life is, is really very complex, and health is very complex.
Otóż życie jest bardzo skomplikowane. Podobnie zdrowie jest zależne od złożonej kombinacji mnóstwa różnych czynników.
Our bodies are not simple machines. If I picked up my cell phone and I dropped it or let go of it, it would drop.
Nasz organizm nie jest prostą maszynerią. Jeśli niezręcznie posługuję się telefonem komórkowym i upuszczę go na chodnik, to siła grawitacji może doprowadzić do jego uszkodzenia.
It would not hit the ceiling because of the law of gravity. If I take a sharp knife and I press it with sufficient pressure on my skin, I'll make a cut, and that cut will bleed.
Jeśli przyłożę ostrze noża do mojej skóry i nacisnę odpowiednio mocno, to przetnę skórę i spowoduję krwawienie.
Those are simple things.
To oczywiste.
But if you were to open up your cell phone,
Gdybyście zobaczyli, jak skomplikowany jest wewnątrz wasz telefon komórkowy, otworzylibyście usta ze zdumienia.
most of us would look at it and say, it's really complex.
Rzeczywiście.
And yes, it is a very complex piece of computer hardware.
Współczesne telefony to bardzo złożone urządzenia komputerowe, ale ludzki organizm
The human body is far more complex
Jest nieskończenie bardziej złożony w swej budowie i funkcjonowaniu, bardziej niż telefon komórkowy.
than even a cell phone. And it needs fuel just like your cell phone needs power.
Organizm, aby działać, potrzebuje pokarmu, tak jak telefon potrzebuje energii elektrycznej.
And we as humans derive food, fuel, energy, and nutrients from the food that we eat.
Z pokarmu czerpiemy energię i składniki odżywcze. Nie powinno nas dziwić, że potrzebujemy właściwego odżywiania.
We need to eat the right kind.
Zatem właściwym pytaniem, jakie powinniśmy zadać, jest, jak powinienem się odżywiać,
After I talked to this gentleman for a little bit, he, he said to me, well, what kind of diet should I eat that will provide me with the best fuel and the best chance of living healthfully and for a long time?
by dostarczyć organizmowi odpowiedniej energii i składników odżywczych oraz zachować jak najlepsze zdrowie i długie życie?
And I said, now that's the right question to ask. Let's talk about it a little bit.
Warto zastanowić się nad tym pytaniem.
You see, many people become very discouraged about the choices of food that they make, or at least of making good choices, because they look at people who make poor choices and they live for a long time.
Wielu ludzi popada w zniechęcenie co do właściwych wyborów w kwestii odżywiania, gdyż widzą tych, którzy dokonują niewłaściwych wyborów, a mimo to żyją długo,
And then they look at some people who seemingly make good choices,
oraz tych, którzy dokonują właściwych wyborów,
but they get some disease and die early in life.
a mimo to chorują i umierają przedwcześnie.
And that's an unfortunate part of life, but in fact, it does happen.
Jest to jedna z niesprawiedliwości losu, która niestety się zdarza.
And today we understand that disease is caused by the result not simply
Obecnie rozumiemy, że choroby, które nas spotykają, mogą być spowodowane nie tylko wyborami, których dokonujemy,
of the choices we make, but they do influence a great deal
choć oczywiście wybory te odgrywają bardzo istotną rolę.
of the outcomes.
Wiemy jednak,
But we know that disease is caused by the result of a long series of mutations that happen to the genes that are within the individual cells of the body, and those genes are vital in supporting the functions of thousands of other genes.
że choroby mogą być także skutkiem długiej serii zmian genetycznych, decydujących o jakości funkcjonowania organizmu. Mechanizm ekspresji genetycznej jest niezwykle złożony i uzależniony od wielu czynników.
Now that sounds very complex, and it is.
Tak więc na skutek postaci choroby mogą składać się czynniki środowiskowe,
But today we know that disease is, compl- is caused by the complex interaction of our environment, the things that happen to us in the world in which we live, of the dietary choices that we make, of our physical activity, and even our thoughts and our emotions influence our health.
zdarzenia życiowe w otaczającym nas świecie, wybory związane ze sposobem odżywiania, nawyki w kwestii aktywności fizycznej, a nawet nasze myśli i emocje.
Many children play with little blocks called dominoes.
Dzieci często bawią się kostkami domina nie w sposób właściwy dla zasad tej gry,
They don't play the game as it was intended to be played, but they just line them up one after another on the floor or on the table in various patterns, and when they have them all lined up, they love to push over one chip at the end and watch all of the rest fall down.
ale ustawiając je pionowo jedna za drugą na stole czy podłodze, po to, by popychając pierwszą, spowodować kolejne przewrócenie wszystkich.
If you were to take some thread and maybe some pins and tie up one of those blocks so that it couldn't fall over,
Gdybyśmy jedną z takich kostek domina przykleili do podłoża tak, by nie przewróciła się, gdy poprzednia upadnie na nią,
As the one next to it fell on it, it would stand still, and it would stop the rest from falling over.
Przerwalibyśmy łańcuch przyczynowo-skutkowy, więc wszystkie pozostałe kostki domina także nie uległyby przewróceniu.
And by making good choices in our life, by making good dietary choices, we're tying up some of those blocks,
Dokonując właściwych wyborów w naszym życiu, podejmując właściwe decyzje w kwestii odżywiania, możemy zapobiec niektórym skutkom, przerwać reakcję przyczynowo-skutkową, a w konsekwencji zmniejszyć ryzyko zachorowania.
and we're reducing the risk of disease. And that's why it's so important to make good choices, not only in, in every area of our lives, including the food that we eat.
Dlatego tak ważne jest dokonywanie właściwych wyborów w sprawach zdrowia, w tym także w kwestii zdrowego odżywiania.
So, what's the best kind of diet to eat?
Zatem jaki jest najlepszy sposób odżywiania?
Well, believe it or not, the Bible said something about that in the book of Genesis.
Być może zaskoczy Was to, że Biblia zawiera konkretną wskazówkę w tej kwestii.
When the, when the writer said that God gave us all of the plants to eat and that it would provide us the best of health.
W Księdze Rodzaju czytamy, że Bóg przeznaczył dla nas pokarm złożony z roślin i zapewniający najlepsze możliwe zdrowie.
And sometimes we describe that as fruits and vegetables and nuts and seeds and whole grains and the legumes.
Te rośliny to owoce, warzywa, orzechy, nasiona, zboża i jarzyny strączkowe.
And today the world of nutritional science and the big
Obecnie uczeni w dziedzinie dietetyki oraz organizacje zajmujące się zdrowiem coraz częściej dochodzą do wniosku,
bodies that are making recommendations for healthy diets are really becoming more and more clear
że zdrowe odżywianie
that if we're going to eat a healthy diet, we need to eat a diet that is based
to właśnie odżywianie oparte na pełnowartościowych produktach roślinnych.
on plant foods. Plants provide an enormous amount of good things that our bodies need.
Rośliny dostarczają mnóstwa cennych składników odżywczych, niezbędnych organizmowi.
We do best when we eat those products as naturally as they come.
Najlepiej, gdy spożywamy produkty roślinne w możliwie naturalnej postaci.
Man has a tendency to want to refine them, manipulate them, change them, pull them apart.
Ludzie mają skłonność do rafinowania i przetwarzania żywności, a w konsekwencji niszczenia wielu ważnych składników, wskutek czego pokarm nie jest już tak sprzyjający zdrowiu, jak mógłby być.
And when he does that, he pulls out this nutrient and that nutrient, and the food is not as healthful. But plant foods are low in fat.
Żywność roślinna zawiera stosunkowo niedużo tłuszczów, w tym tłuszczów nasyconych.
They're low in saturated fat. They have no cholesterol. They're high in the fiber that we need.
Ponadto nie zawiera cholesterolu, a za to zawiera błonnik, który jest bardzo ważnym składnikiem pokarmowym.
They're low in refined sugar. More than that, we now know that they contain over three thousand compounds that are found only in the plant foods.
Istotne jest także to, że cukry występujące w naturalnych produktach roślinnych nie są cukrami rafinowanymi.
We call them phytochemicals, and they are protective to our health.
Ponadto uczeni odkryli około trzech tysięcy różnych substancji chemicznych zwanych fitochemikaliami, które występują wyłącznie w produktach roślinnych i mają działanie ochronne dla naszego zdrowia.
And our diets should be based primarily on foods that are from the plant kingdom.
Tak więc nasze odżywianie powinno być oparte w przeważającej mierze na produktach pochodzących z królestwa roślin.
When we do that, when we choose that way, we give ourselves the best chance of good health.
Kiedy wybieramy taki sposób odżywiania, dajemy sobie najlepszą szansę zachowania dobrego stanu zdrowia.
And so today we see organization after organization saying, use plant foods as the foundation of your diet.
Tak więc dzisiaj jedna po drugiej organizacje zajmujące się zdrowiem radzą: spożywaj rośliny jako podstawę twojego odżywiania.
Now that goes against some of our tastes, some of our habits, some of our cultures.
Oczywiście taki sposób odżywiania może być przeciwny niektórym naszym upodobaniom, nawykom, wzorcom kulturowym, więc nie jest łatwo dokonać zmian w tej kwestii.
And it's not easy to make dietary changes. I know because I'm human just like you.
Wiem o tym, bo jestem człowiekiem tak jak wy.
And I like the kinds of foods that I was given when I was growing up.
Lubię niektóre produkty spożywcze, do których przyzwyczaiłem się w młodości
And I enjoy things that I've learned to like since then.
i które polubiłem już jako dorosły.
And they haven't all been healthy.
Jednak nie wszystkie one są korzystne dla zdrowia.
And so I have to recognize that I need to make changes.
Więc musiałem uznać, że muszę dokonać zmian.
My wife and I sometimes talk that we've almost been married forty-five years.
Moja żona i ja jesteśmy małżeństwem od czterdziestu pięciu lat. A kiedy patrzymy na nasz sposób odżywiania dzisiaj i porównujemy z tym, jaki był w przeszłości, dochodzimy do wniosku, że odżywiamy się znacznie zdrowiej.
We look at our diet now and what it used to be, and it's a lot healthier. And yet when we got married, we thought we ate a healthy diet.
A przecież, gdy się pobraliśmy,
But as science and information from science has changed, we've said, no, we need to eat differently.
byliśmy przekonani, że nasz sposób odżywiania jest zdrowy. Jednak w miarę jak nauka dostarcza nam coraz nowszych i bardziej pogłębionych informacji, dochodzimy do przekonania, że potrzebujemy dalszych zmian w sposobie odżywiania.
I grew up liking white rice. Now I eat brown rice. But I have to tell you, I still like white rice.
W młodości bardzo lubiłem rafinowany biały ryż.
But I make an intentional choice
Teraz jadam raczej ryż naturalny, brązowy.
in order to ma- in order to eat more healthy.
Nadal lubię smak białego ryżu, ale dokonałem świadomego wyboru, aby odżywiać się zdrowiej.
White rice is different than brown rice.
Biały ryż znacząco różni się składem od ryżu brązowego.
It's different in what it contains. The same is true of white bread versus brown bread, or whole wheat bread.
To samo dotyczy pieczywa. Ciemny chleb razowy smakuje inaczej niż biały chleb z rafinowanej mąki.
It tastes differently,
Oczywiście razowy chleb jest bardziej naturalny i lepszy dla nas niż biały.
but it's a lot better for us. So making dietary choices that are healthy for us are not necessarily easy.
Tak więc dokonywanie korzystnych dla zdrowia wyborów w kwestii odżywiania nie zawsze jest łatwe i nie próbuję wam wmawiać, że jest inaczej.
And I don't want to leave that impression. But I do want you to know that if you'll make choices of healthy foods, you will be healthier.
Jednak chcę, żebyście wiedzieli, że jeśli wybierzecie zdrowszy sposób odżywiania, to będziecie cieszyć się lepszym zdrowiem.
Today, science is saying these things about the foods that we should choose.
Obecnie nauka wskazuje nam następujące kryteria wyboru produktów żywnościowych.
They should be low in cholesterol and low in saturated fat.
Powinny one zawierać jak najmniej cholesterolu i tłuszczów nasyconych.
Where do we find those kinds of foods?
Jakie produkty najlepiej spełniają to kryterium?
We find them best in the plant foods. Plant foods have no cholesterol.
Produkty roślinne. Otóż produkty roślinne nie zawierają wcale cholesterolu i bardzo niewiele tłuszczów nasyconych, więc są dla nas dobre.
And they tend to be low in saturated fat. And that's good for us. It's the animal foods that have lots of cholesterol and lots of saturated fat.
To produkty pochodzenia zwierzęcego zawierają znaczne ilości cholesterolu i tłuszczów nasyconych.
We need a diet that's rich in fiber.
Potrzebujemy pokarmu obfitującego w błonnik.
And where do we find that kind of food?
Gdzie znajdziemy taki pokarm?
We find it in the plant foods.
Wśród produktów roślinnych. W produktach pochodzenia zwierzęcego nie ma wcale błonnika pokarmowego.
We find no fiber in the animal foods.
Potrzebujemy pokarmu zawierającego możliwie dużo złożonych węglowodanów.
We need a diet that is rich in complex carbohydrates.
Powinniśmy więc zrezygnować ze słodyczy i wysoko przetworzonych deserów, a zastąpić je owocami, warzywami i pełnoziarnistymi produktami zbożowymi obfitującymi w skrobie.
We need to leave the candies and the desserts off. And we need to focus on the fruits and the vegetables and the whole grains that are rich in these complex carbohydrates.
We need to consume more of those, those beneficial phytochemicals, and we get those only from the plant foods.
Potrzebujemy znacznych ilości dobroczynnych fitochemikaliów, które czerpiemy wyłącznie z produktów pochodzenia roślinnego.
That's the origin, the original source of those good things that help to protect our lives.
Takie jest źródło, pochodzenie tych dobroczynnych substancji, które pomagają nam chronić zdrowie i zachować je w dobrym stanie.
We need to get enough of the essential fatty acids, and those are best consumed from certain types of plant fats.
Potrzebujemy odpowiedniej ilości niezbędnych kwasów tłuszczowych, a ich najlepszym źródłem są niektóre tłuszcze roślinne.
It doesn't take a lot, but we need them for our good health.
Nie musimy ich spożywać dużo, ale są one niezbędne dla zachowania dobrego stanu zdrowia.
So today we see many, many advantages of a vegetarian diet.
Tak więc obecnie rozumiemy coraz więcej korzyści wynikających z wegetariańskiego sposobu odżywiania.
And I see many people more and more that are moving in the direction of plant foods.
Coraz więcej ludzi zaczyna się też skłaniać ku diecie roślinnej. Zdrowa dieta powinna opierać się na produktach roślinnych, ale czy może zawierać pewną ilość produktów pochodzenia zwierzęcego?
Now, to have a healthy diet, the foundation should be plant foods. But it could maybe include
Owszem, ale nie w tradycyjnym pojęciu.
some amounts of animal foods, but not in the traditional sense.
Powinniśmy dążyć do ograniczenia spożycia produktów odzwierzęcych, jeśli nasz sposób odżywiania ma naprawdę sprzyjać naszemu zdrowiu.
We need to minimize them, and we'll have a healthier diet. Now, I know that some people don't even like the idea of a vegetarian diet.
Niektórym osobom nie podoba się nawet mówienie o wegetarianizmie.
They think it's a terrible tasting diet.
Ludzie tacy uważają, że pokarm wyłącznie roślinny musi być nieatrakcyjny i pozbawiony smaku.
But you know, I moved to the Philippines many years ago as a missionary, and I loved potato chips.
Jednak gdy przed laty jako misjonarz zamieszkiwałem na Filipinach,
When we moved to the Philippines, you could not get potato chips because potato chips need to be really crisp to be good.
nie mogłem tam nigdzie dostać frytek ziemniaczanych smażonych w głębokim tłuszczu. Frytki, aby były smaczne,
But potato chips also have a lot of salt in them.
muszą być dość dobrze wysmażone i posolone.
We lived in the Philippines.
Tak więc mieszkając na Filipinach, musieliśmy obywać się bez frytek ziemniaczanych.
We lived without potato chips. I came home from some scientific meetings.
Gdy poleciałem do Stanów Zjednoczonych na konferencję naukową, matka odebrała mnie na lotnisku na wschodnim wybrzeżu
My mother picked me up at the airport on the west coast of the United States. And on the way to the, our home, she said to me, "What kind of food would you like that you haven't had?"
i w drodze do domu zapytała, co chciałbym zjeść.
And I said to her, "Potato chips."
Odpowiedziałem, że mam ochotę na frytki.
And she said to me, "You know, your father and I don't eat them very often because they have so much salt in them.
Wtedy odpowiedziała: wiesz, ojciec i ja nie jadamy frytek zbyt często, bo są mocno solone.
But she said, I'll get you a small bag and you can have some.
Ale kupię ci dużą porcję frytek, jeśli chcesz.
So she got my favorite brand that I had grown up with.
Tak więc kupiła mi moje ulubione frytki, które
I was shocked at how sweet, how much salt they had in them.
jadałem w dzieciństwie i w młodości. Kiedy ich spróbowałem, byłem zdumiony tym, jak bardzo są słone.
Those years of not having
Przez te lata, gdy nie jadałem frytek, moje kubki smakowe odzwyczaiły się od ich smaku i przywykły do mniej słonych potraw.
had educated my taste buds to appreciate things that were less salty. And That applies to all of us. We can change our tastes.
To dotyczy nas wszystkich. Możemy zmienić nasze upodobania kulinarne, nasz smak.
We can change our appetites. And we have to do it intentionally, and we have to make choices based on those things that are good for us.
Musimy to zrobić świadomie, dokonać wyborów, aby zastąpić to, co nie sprzyja zdrowiu, tym, co naprawdę dla nas jest dobre.
Today, I don't eat potato chips.
Dzisiaj nie potrzebuję frytek.
Do I like them?
Czy nadal lubię ich smak?
I still like them.
O tak.
But I live well without them, and I live a more healthy life without them.
Jednak spokojnie mogę się bez nich obyć, a nie spożywając ich, jestem zdrowszy.
So we can cut down on those things that are not as healthy for us when we know and we make intentional choices.
Tak więc możemy się wyzbyć tego, co szkodliwe, podejmując świadome decyzje. Wybierając to, co będziemy jedli.
And we have to apply those principles
Musimy się kierować właściwymi zasadami.
when we choose the things that we're going to eat. We can leave behind things that we have learned to love
Możemy się wyrzec tego, co zdążyliśmy polubić, jeśli wiemy, że nie jest dla nas to dobre.
because we know that they don't love us and they are not as good for us.
Zatem zachęcam Was, byście dokonali dobrych wyborów w kwestii odżywiania.
So I'd encourage you, make good choices in your diet.
Niech wasza dieta będzie oparta na pełnowartościowych produktach roślinnych.
Make them based on the plant foods.
Powinna też być urozmaicona.
We need a variety throughout each day.
Nie znaczy to, że musimy spożywać codziennie całe mnóstwo różnych produktów.
It doesn't take a large variety. We need an ever-widening variety throughout the year as the seasons change.
Chodzi raczej o zróżnicowanie w skali miesiąca czy roku w ramach zmieniającej się dostępności sezonowych produktów.
We can't focus on only one food or only one or two foods.
Nie powinniśmy jeść stale tych samych dań, gdyż dobre odżywianie zależy od różnorodności i urozmaicenia, dzięki którym dostarczamy organizmowi wszystkich niezbędnych składników odżywczych.
It's the variety that gives us the good nutrition and provides us with all of the elements that we need.
Dbając o różnorodność w sposobie odżywiania, mamy większą szansę cieszyć się dobrym zdrowiem.
And when we do that, we'll experience better health.